W pierwszym meczu czwartej kolejki Magic Sport Ligi Futsalu niepokonany MKS Fablok mierzył się z Perłą Sports. Wynik meczu już w pierwszej minucie otworzył Jan Martyniak, wykorzystując błąd w wyprowadzeniu piłki przez przeciwników. Fablok chciał szybko odpowiedzieć i zaatakował. W 9. minucie Rafał Brzezoń trafił na 1-1. W 12. minucie było już 2-1 dla MKS-u po bramce Mikołaja Trzeciaka, który wykorzystał dalekie podanie od swojego bramkarza. 3 minuty później Jan Martyniak zdobył bramkę wyrównującą. W końcówce pierwszej połowy Perła miała okazję wyjść na prowadzenie, ale z dobrej strony pokazał się Kamil Lasik, broniąc kilka groźnych strzałów przeciwników. Po zmianie stron bramkarz Fabloku nadal miał sporo pracy, ale remis się utrzymywał. Fablok kontrował i w 28 minucie Dawid Sabuda trafił na 3-2. Emocji w tym meczu nie brakowało. W 36 minucie Jan Martyniak trafił po raz trzeci dla Perły, a chwilę później Kacper Głowacz po szybkim kontrataku wyprowadził swój zespół na prowadzenie. Fablok się nie poddawał, zaatakował i w 38 minucie Łukasz Kadłuczka wyrównał stan rywalizacji na 4-4.
Był to mecz, który czuliśmy, że możemy wygrać. Byliśmy blisko zwycięstwa. Drużyna dzisiaj walczyła. Była widać zaangażowanie w grze. Szkoda, szkoda, bo mogliśmy jeszcze wykończyć kilka sytuacji i skończyć mecz wygraną. Widać, że chłopaki już wrócili do treningów, już tam powoli w klubach zaczynają trenować. Jest więcej siły do gry. No i tu procentuje właśnie w tych meczach tutaj w Chrzanowskiej Lidze Futsalu.
Dużo bramek padło też w meczu pomiędzy AFS Lambada a Magic Sport. W drugiej minucie spotkania Jakub Jochymek mocnym strzałem trafił na 1-0. AFS szybko odpowiedziało bramką Bartosza Śpiewaka, ale jak się miało okazać, było to ich jedyne trafienie w tym spotkaniu. W 10. minucie Magic Sport powrócił na prowadzenie po strzale Karola Górkowskiego na 2-1. Jego zespół do przerwy mógł prowadzić wyżej, ale w kolejnych akcjach zabrakło dobrego wykończenia. Po zmianie stron Magic Sport przyspieszył i błyskawicznie zdobył 3 kolejne bramki. Po dwóch trafieniach Karola Górkowskiego i Jakuba Jochymka Magic Sport prowadził 5-1, pewnie zmierzając po komplet punktów.
Można powiedzieć, nasza firmowa akcja, czyli bracia Górkowscy, Marcin wyrzut do Karola, a że Marcin jest wiadomo tutaj bramkarzem w pierwszej lidze w ręczną, no to ten wyrzut jest, można powiedzieć, fenomenalny, więc to jest nasza firmowe zagranie naszej drużyny.
Zawodnicy ASF starali się odpowiadać, ale nie potrafili znaleźć drogi do bramki przeciwnika. W 28 minucie wynik na 6-1 dla Magic Sport ustalił strzałem z rzutu wolnego Jakub Sidor.
Mimo braków kadrowych, bo paru zawodników niestety brakowało, ale udało się, wynik pokazuje 6-1, jednak do przerwy tam był wynik remisowy na styku, postawili się dosyć mocno, jednak my mamy indywidualności zawodników gdzieś tam ligowych, gdzie grają w ten futsal, gdzieś wcześniej grali, czy tutaj jak był jeszcze wcześniej Krakbet, czy Clearex, a teraz gdzieś grają po ligach na dużym boisku, więc to doświadczenie jednak futsalowe zostaje, więc pewne zwycięstwo i 3 punkty.
W pozostałych meczach tej kolejki Solidex pokonał MKS Trzebinie U19 5-2, Sport Plus Zdrowie rozbił La Playa 12-4, zaś Wygiełzów pokonał Drewmar Agard 9-6.